Właśnie w Libanie jest jak z tą flagą, niby piękna i wysoko zawieszona, ale coś nie chce rozłożyć swoich skrzydełek, nie chce się pokazać w pełnej krasie. Cześć, ja się nazywam Dawid Mikoś, to jest kanał Masa Perłowa. Dzisiaj po dłuższej przerwie jestem w Bejrucie, w drodze do zupełnie innego miejsca, ale musiałem się tutaj zatrzymać, też dlatego, że dawno mnie tutaj nie było i chciałem zobaczyć, jak w ostatnich latach zmieniło się to miasto i co teraz mówią o życiu tutaj sami Libańczycy. Bardzo mnie to interesowało, więc na chwilę się tutaj zatrzymuję. Zobaczymy <laughs> sobie może nie największą atrakcję tego miasta, ale na pewno zobaczymy port, dowiem się czegoś, spróbuję przynajmniej się dowiedzieć czegoś o sytuacji ekonomicznej tutaj. Przejdziemy się po też Śródmieściu, zobaczymy czy Bejrut w ogóle został zniszczony w czasie ostatnich wybuchów, które miały miejsce w 2020 roku i ostatnio, kurczę, też coś im się nie udaje, coś tam się dzieje w tym porcie, znowu jakieś się pojawiły komplikacje. Zapraszam do Bejrutu. Teraz spaceruję ulicami Hamry. To zawsze była taka robotniczo-handlowa dzielnica i dużo tutaj było brudu na każdym <laughs> kroku, ale teraz naprawdę jest dosyć hardkorowo, nawet jak na mnie. I trochę mnie to smuci, no, że ta dzielnica się zrobiła taka skundlona, bo nie obrażając żadnych kundli oczywiście. Nie podoba mi się to zupełnie. Brud, żebracy, no po prostu nie za bardzo ten klimat tej Hamry współczesnej mi się podoba. Przynajmniej ten kryzys nie dotknął śmieciarzy, bo przynajmniej śmieci są jakoś tam wywożone. Ale co mnie zaskoczyło, to jest to, że się pojawiła cenzura internetu i na niektóre strony trzeba mieć VPN-a zainstalowanego, jeżeli to jest sieć państwowa. To słynny bank libański, który cały jest zamazany graffiti, bo nienawidzą oczywiście tej instytucji tutaj ludzie. Kiedyś próbowałem nawet wybierać tutaj pieniądze, to nawet mi karta nie działała. Więc to jest niedziela, więc ulice są trochę puste. Ja <laughs> chyba w sumie nigdy tutaj nie byłem w niedzielę, a w ogóle w Bejrucie nie chodziłem nigdy, więc tym bardziej jakaś nowa perspektywa, oprócz tego, że nowa sytuacja dla mnie, <laughs> dla nich. Tak, właśnie patrzę sobie, co tutaj się dzieje. Tutaj im bardziej na północ, to już trochę lepiej to wygląda niż właśnie tam na Hamrze.
Reklama rowerów w mieście, gdzie nikt nie jeździ na rowerze, a to tak pipczą taksówkarze, którzy zbierają sobie z każdego miejsca pasażerów ewentualnych. To jest taka okolica, która się nazywa Zajtuna. A to są miejsca, gdzie są bardzo ekskluzywne budynki, gdzie są kluby jachtowe, gdzie bogacze przyjeżdżają właśnie spędzać tutaj czas. I jest taka bardziej z estetycznych dzielnic, bardzo spokojna. Teraz wybieram się do silosów, żeby zobaczyć silosy, które znamy z 2020 roku najbardziej, kiedy wybuchła tam saletra amonowa. Zobaczymy, jaki jest stan ich na dzisiaj. Skóry, fury i komury, jak to się mówi, czyli na Bejrut na bogato. To jest granica już śródmieścia. Sporo marek nie ma już swoich sklepów w sukach, czyli w suku, tym najnowocześniejszym, wcześniej centrum handlowym właśnie w śródmiejskiej części miasta. Myślę, że sklepy się zamknęły wraz z wybuchem, a potem już pewnie nigdy tam nie wróciły i teraz troszeczkę to przypomina takie miasto duchów, bo dużo sklepów jest tam pustych, ale ludzie ciągle tam przychodzą. Jakieś tam sklepy pojedyncze, pewnie libańskie, zostały ciągle na swoim miejscu. Można tutaj częściowo zobaczyć, jak zostało to wszystko wypalone. Jeszcze niedokończona konstrukcja tego budynku. Tak, kiedyś to było piękne centrum handlowe. Z tej strony jeszcze całe jest do odnowienia. Ale strzeżonego Pan Bóg strzeże i meczecik się zachował cały. Więc kto tu ma rację? Oczywiście wszędzie można przeczytać na temat tego, że Libańczycy żyją poniżej progu ubóstwa i prawdopodobnie to jest racja, natomiast nie widać tego w ogóle jakby tutaj w Bejrucie, jeżeli się chodzi powiedzmy po ulicach. Faktycznie pojawiły się jakieś żebrzące osoby w jakimś tam procencie. Sklepy wyglądają niektóre strasznie. Myślę, że część sklepów w ogóle wyniosło się tutaj ze śródmieścia. Nie ma tutaj tych sklepów, nie ma tych marek. Dzisiaj jest niedziela, zresztą ten teren tutaj jest bardzo, bardzo wyludniony. I mimo tego, że ludzie nie mają benzyny, kasy, jakoś to miasto dalej funkcjonuje, jakoś to wszystko działa. Ceny, tak jak mówiłem, wzrosły znacząco w ostatnim czasie, ale ludzie jakby widzę, że kto się tym nie ma przejmować, to się po prostu nie przejmuje. A propos cen, też oczywiście ostatnio było głośno, że państwo przestało subsydiować, przestało dawać dodatek za zakup benzyny.
Więc ceny automatycznie też poszły w górę i też właśnie kierowca, który mnie wywiózł tutaj z lotniska do miasta, twierdził, że znacząco, znacząco musi podnieść te ceny. <laughs> Oczywiście ja nie ze mną te numery, bo wiedziałem, że i tak przecież będzie musiał mnie ktoś zawieźć za te pieniądze, ktoś na pewno się zgodzi $5 wziąć. Tutaj ktoś zrobił figurkę upamiętniającą coś, nie wiem, czy dokładnie ten wybuch. Ale to jest port w Bejrucie, a tam nie można raczej wejść, zresztą chyba to jest w ogóle zakazane, chyba tylko pracownicy tam wjeżdżają. To jest niesamowite, że ciągle unosi się dym z tego miejsca, bo ostatnio też przecież nie skończyła się historia 2 lata temu z tymi silosami. Kurczę, ciągle coś śmierdzi tam. Dobra, już spadam z tego portu, bo jeszcze coś tu się wydarzy. W skrócie tylko przypomnę, że w 2020 roku miała miejsce eksplozja właśnie tutaj w porcie w Bejrucie. Wybuchła składowana w porcie saletra amonowa. Na początku był taki mały wybuch fajerwerków, ale to tylko była taka niestety zmyłka, bo eksplozja, która tutaj miała miejsce, spowodowała nie tylko, że zostały zniszczone budynki wokół, ale też dlatego, że umarli ludzie przecież, którzy mieszkali tutaj. Bejrut był w dramatycznej sytuacji już wtedy. Przed chwilą coś mówiłem o wywożeniu śmieci, ale może właśnie one są tutaj wywożone. W centrum miasta taki bajzel. Podchodzę już bardzo, bardzo blisko silosów, ale chyba na dzisiaj bliżej się nie da. Po prostu czuję się jak taki turysta, który tutaj taki czarny, mroczny turyzm uprawia teraz. No straszne są te zdjęcia ofiar, które tutaj zginęły. Pewnie rodzina wspomina je. No ale jak się spojrzy, nie są te budynki tutaj jakoś szczególnie zniszczone blisko portu. A jeżeli były, to w większości są odnowione. No, jakieś tam prace tutaj jeszcze trwają, widzę. A zaraz jeszcze przejdę na Mar Mikhael, żeby zobaczyć jeszcze tam, jak to wygląda. Kiedyś taka imprezowa dzielnica. Znaczy dalej jest, ale trochę inaczej pewnie wygląda. Rozwalona stacja benzynowa, ale w sumie nie wiadomo z jakiego powodu, nie?
Jak jechałem teraz na lotnisku, byłem chyba już w Bejrucie to było i rozmawiałem z jakimś Cypryjczykiem, który też tutaj przyjechał. Mówi taką anegdotkę, a właśnie a propos roku 20, kiedy Libańczycy już wtedy mówili, że jedyna rzecz, której nam teraz brakuje, to żeby meteor jeszcze spadł tutaj na nas w Libanie. No i tak się stało. Saletra amonowa po prostu wybuchła i tyle zostało z najbliższego otoczenia. A był to czas no przede wszystkim COVID-u to raz, a dwa kryzysu gospodarczego, który wydawał się wtedy ogromny i ludzie już wtedy narzekali, a to, co przyszło a później, okazało się jeszcze znacznie większe niż to, co było na początku. Sytuacja, która tutaj jest obecnie, bardzo mnie zadziwia, dlatego że z jednej strony ceny strasznie poszybowały w górę w porównaniu z ostatnim czasem. Natomiast nawet to, że dolar jest dosyć drogi, bo jak pamiętam 3 lata temu kosztował jakieś, jak się zaczął kryzys, jakieś 2000 ponad funtów libańskich, to teraz 36 tysięcy, ale ceny w sklepach są naprawdę bardzo wysokie i to nie jest już tak, jak było 2 lata temu, że wszystko było tanie i że na wszystko tutaj można było sobie pozwolić, więc to mnie naprawdę trochę zdziwiło, że rzeczy są jednak drogie, więc nie wiem, skąd ludzie mają pieniądze. Jeżeli mają pensję w dolarach i wymieniają sobie na funty, no to może jakoś mogą sobie na to pozwolić. Kiedy ja nawet widzę różnicę, no to co dopiero ci ludzie, którzy tutaj mieszkają, prawda? A teraz to jest dzielnica Mar Mikhael, czyli taka imprezowa dzielnica. Nie jest tu jakieś tutaj dużo zniszczeń już teraz, nic nie jest widoczne. Raczej są to budynki odnowione na dzisiaj. Ale żeby nie było, ciągle nie można płacić kartą, dlatego że dostałem rachunek w knajpie z jedzeniem i tam chyba wyszło, nie wiem, 100 chyba 30 tysięcy funtów, czyli jakieś, nie wiem, 4 czy 5 dolarów, ale przeliczając na dolary po kursie takim oficjalnym to wyszło, że musiałbym zapłacić 100 ileś dolarów za jedzenie, więc to jest jakiś absurd, ale takie rachunki w ogóle przychodzą, takie rachunki ciągle są podawane klientom, więc to jest po prostu, <laughs> nie wiem, po co ta fikcja cała jest. Chyba muszę z kimś porozmawiać na ten temat, co tutaj się dzieje w tym Libanie, bo sam jestem zaskoczony tymi zmianami. Głównie tym, jak oni sobie radzą z takimi cenami. Dodam jeszcze dwa słowa o kryzysie gospodarczym w Libanie, który tutaj mocno był i dalej jest odczuwany.
Bo Libańczycy się przyzwyczaili bardzo do tego kiedyś swego czasu, że mieli najmocniejszą tutaj gospodarkę w całym regionie. Natomiast to wszystko i tak było pompowane sztucznie przez tychże inwestorów, którzy tutaj przyjeżdżali i lokowali pieniądze na wysoki procent, które tak naprawdę Libańczycy no, po prostu korzystali z nich na co dzień, nie martwiąc się tym, że będą musieli to kiedyś oddać. No ale Liban przestał być kierunkiem takim mega atrakcyjnym, no i inne kraje na Bliskim Wschodzie, szczególnie Emiraty i podobne tego typu kraje, potrafiły lepiej te inwestycje przyciągnąć, więc te pieniądze się kiedyś skończyły. No i po prostu cała gospodarka runęła, która była sztucznie podpompowana, bo tak naprawdę Liban nie ma jakichś swoich specjalnych, szczególnych towarów, więc jakoś nigdy za bardzo nie dbał o to też, żeby cokolwiek eksportować. Wszystko to było importowane, nawet jakieś proste jedzenie, które mogliby sobie sami wyhodować. Więc wiecie, ten kryzys tak do końca, moim zdaniem przynajmniej z tego co czytałem, to nie jest tak wcale przypadkowo, on się nie wziął zupełnie przypadkowo, więc troszeczkę sami są sobie winni. Oczywiście mówiąc ludzie, mam na myśli polityków, którzy są tutaj mega, mega skorumpowani. Nie ma to znaczenia, bo jak wiemy, w Libanie są te podziały związane z przynależnością do poszczególnych wyznań, ale to naprawdę nie ma żadnego najmniejszego znaczenia. Ludzie tutaj robią takie przekręty, szczególnie politycy, że to jest po prostu jeden wielki biznes. Jeżeli komuś nie pasuje, to w ogóle w to nie wchodzi. Nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Ludzie siedzą tutaj w knajpach, jest dużo knajp otwieranych, ludzie siedzą, piją kawę, jedzą jedzenie, więc nie wiem, nie do końca jest to dla mnie <laughs> jasne, jak to w ogóle jest, jak to się wszystko odbywa. Ale jeszcze, jak wspomniałem wcześniej o Cypryjczyku, z którym stałem na lotnisku czekając na przyjazd do Libanu, powiadał mi, że teraz na Cyprze zaczęli się znowu też pojawiać po kilku latach przerwy Libańczycy. I to wszystko, jeżeli chodzi o Bejrut. Mam nadzieję, że ta aktualizacja na temat tego miasta obecna trochę się Wam przyda w planowaniu podróży. Widzę, dużo turystów już tutaj wróciło, więc myślę, że jest to też już dobry czas, żeby zainteresować się ponownie tym krajem. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu.